Dzień dobry, witam w drugiej części Blair Witch. W sumie tyle Blair Witch, już tak z automatu mówię Blair Witch Project, ale to jest Blair Witch, tak się nazywa ta gra. Znaleźliśmy tutaj ostatnio właśnie obóz jednoosobowy, ale to na nagraniu były w sumie dwie osoby. I ktoś wyrzucił tu pikadełko gdzieś w ten las. Musimy to odnaleźć. Wszedłem tutaj na górę, ale nie sprawdziłem tej drogi. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby ten... Nie, dobra, chodźmy tam. Dobra, Bullet, do nogi. Poszukujemy małego chłopca, znaczy nie takiego małego, bo nie wiem, ile on tam miał lat, z 12. Na tyle wyglądał przynajmniej. No i oczywiście poszukujemy też wiedźmy, bo chodzi legenda, że tu jest wiedźma w tym lesie. Chciałem ją zobaczyć. W Blair Witchu 1 nie zobaczyłem wiedźmy, więc może... Oczywiście mówiąc o filmie, więc może teraz się to uda. Co tu jest? To pikadełko to chyba nie zostanie odnalezione. Co ty?
Bullet!
Szukaj. Nie mogę rzec szukaj. Chyba znowu w kółko chodzę. Nie. Tędy nie przechodziłem jeszcze. Nie odnalazłem tego pikadełka, a już poszedłem dalej. Bullet, trzymaj się proszę, jak mnie zostawisz teraz w tym lesie.
Heel! Shush, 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 shush. It's okay, buddy. Everything's okay.
O kurwa, jak mnie ciary przeszły. Ten głos i w ogóle. I on zaczął uciszać psa. <laughs> To... Nic się nie działo? Czemu masz zniszczyć?
It's definitely man-made. It's okay, buddy. It's all gone. See?
O, odnalazłem coś. Patrz się w ścianę. Aj, Olga. Dobra. Nice. Taka głupota, a jednak ciary mi przeszły po plecach. Ciekawe, czy są jakieś konsekwencje niszczenia tego. Chodź, chodź. Możemy go pocieszyć, pogłasz, skarć. Trzymaj się blisko.
You know what? I'm really glad Lanning put us together.
O, dobra. Bullet zadowolony już. Nie bój się, piesku, idziemy. Tam jest coś takiego jak zostań. Jestem właśnie ciekaw, czy będzie jakaś...
Heel!
Jestem ciekaw, czy będzie jakaś właśnie wymagane, żeby on został, a ja żebym musiał iść. Pewnie mnie poinformuje o tym sam detektyw. Powie na przykład, żeby pies został. O, jesteśmy przy namiocie, tylko z drugiej strony. Aj!
How did we end up back here?
Nie wiem, jakim cudem tu znowu jesteśmy. Wcześniej przyszliśmy stamtąd.
Zatoczyłem koło. Może to pikadełko znajdziemy w końcu. Może właśnie muszę wejść na ten film i w wskazówce coś znaleźć. Jak to możliwe, że tu jestem? O? Ty, czekaj. Tam jest namiot, stąd przyszliśmy tak naprawdę teraz. A tu? Co tu jest? Uff. Patrzcie tu. Co to jest? Fuck. <laughs> Możesz tu chodzić po tym? Nie.
Bullet!
Są jakieś kroki, nie wiem, czy są moje, czy nie moje. Co to jest? Bullet, gdzieś jest? No. Nie wiem, czy są też jego kroki, czy nie jego. Bullet, weź szukaj.
Come here, look around, boy.
Ale bądź tutaj koło mnie, bo się dygam. <laughs>
Oh, you got nothing?
No to chodź. Nie gwizdaj w lesie w nocy. Myślałem, że to jakieś mięcho na patyku. To jakiś badyl. Kurde, ciemno jak w dupie. To mlaskanie takie. Mam cały czas wrażenie, że coś tutaj jest, że coś łazi za mną. <laughs> Dawno nie grałem w horrory. Co tam, Bullet? Znalazłeś coś? Znowu jest... Schodzimy do obozu? O, o, o! Kolejny chłop patrzy w ścianę. Hubert.
Wonder who those people are.
I czemu ktoś im robił zdjęcia wtedy, nie? Jak oni w tą ścianę wpadali. Patrzcie, no i...
Heel! Are we walking in circles?
Właśnie, to jest dobre pytanie. Czy my się kręcimy w kółko, czy to jest jakoś tak zrobione, że musimy się kręcić w kółko? A czy jakieś nowe poszlaki będziemy mieć? Musimy zobaczyć do tego... Jeszcze raz. Kamera. Oglądaj kasety.
Jakoś tutaj przecież mogłem niby... Tu jest ognisko. Ona coś tu wykrywała. On to wyrzucił, ale to jest samochodzik. Czyli to był młody? Czekaj. Tak, to jest chyba ten młody. Nie wiedziałem w ogóle, że to jest wcześniej. Nie? To jest może być ten Peter. To jest jego zabawka, samochodzik policyjny i on to wziął po prostu, ale... No to co? Co w takim razie? Nic się nie zmieniło, no. Halo, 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 tutaj Gxshi z przyszłości. Jako że nie ogarnąłem troszkę w tym momencie, jak działa ta taśma i ta wskazówka z tą taśmą, to błądziłem przez półtorej godziny po tym lesie. Nie będę wam tego pokazywał, żeby uniknąć troszkę zażenowania, więc pokażę tylko momenty, gdzie coś znalazłem i zaraz potem wracamy do rozwiązywania dalej tej zagadki. Czy znajdę coś nowego? <laughs> Czy jednak skończy się na błąkaniu?
Heel!
Nie, cały czas idę w górę. No i są te dziwne rysunki, znowu. O!
What's this? Looks ancient. Come on, boy. Let's leave it alone.
Znowu ten znak chyba, patrzcie, ten krzyż taki, cyk, cyk, cyk. Ale już tu byliśmy. I znowu zejdziemy do obozu. Może coś w ognisku jest. Albo muszę rzeczywiście chodzić gdzieś w koło...
Stay close, Bullet.
O! Znalazł coś!
Freeze-dried ice cream, huh? <laughs> And Jess used to love these. She was so bummed when I told her that I didn't actually eat them in space. No, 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 sorry, buddy. You know chocolate is bad for you.
I co, tyle? Ale pogłasz go, że dobrze zrobił.
Good dog.
To będzie miało ponoć jakiś wpływ później jego zachowanie. <laughs> Świetny. Dobra, Bullet, to co? Szukaj czegoś. Pełno tych ścieżek jest. Ja już nie wiem, gdzie byłem, gdzie nie byłem. O!
I hate when people do that.
No i co? Nic, pucha. Wziąłem ją ze sobą, nie? Patrzcie, tu śmieci. W ogóle, pamiętajcie, nie śmiećcie w lesie. Co ta czerwona kaseta miała robić? Mogło jakoś zmieniać położenie przedmiotów i takie cuda, no ale jak? A tam co jest? Co się stało? O, znalazł coś! Nie wchodź w to!
I think poachers would be too scared to work in these parts.
Ło, ale to jest ogromne, to za niedźwiedzie? No świetnie, że to są niedźwiedzie, mi powiedz. Dobra, good boy.
Yeah, good dog.
<laughs> O. Bez kitu zachowuje się jak normalny pies. Dawaj. Bullet, sprawdźmy, co tu jest. No tak, widziałem to. To jest krew? Czy to jest krew? Bullet, szukaj.
Bullet, seek.
No cholera, jak tego nie możesz nie wyczuć. On się chyba zaciął. Ty, zaciął mi się pies.
Come here, boy.
Fuck. Nic się nie dzieje, ciarki przychodzą. Bez jaj. Zgubiłem się w lesie. Koniec, game over. Na pewno to jest coś głupiego, coś przeaczam, tak się mówi? Coś przeoczyłem i cały czas to jest gdzieś pod moim nosem. To jest pierwsza zagadka, nie może być super trudna. O, kamień znikający. Widzicie? Jest? Nie ma. Jest? Nie ma. <laughs> O tam. Zobaczmy na ten kamień. Co jest to, ziomek? Czemu znikasz? Szukaj. Bullet lipa. Utknęliśmy. Nie, może jakbym przestał cokolwiek robić, no to wtedy Bullet by znalazł sobie tu drogę. Albo stwierdził, że dobra, jesteś debilem i przejmie śledztwo w swoje ręce. Co chwilę gdzieś się światło odbija i myślę o jakiś przedmiot nowy, który mogę podnieść, coś z nim zrobić, ale się okazuje zupełnie inaczej. Nie wiem, zadzwonimy może do kogoś, właśnie, ty. Brak sygnału. Oferta specjalna, tylko 3 pizze. <laughs> Super, weterynarz. Pewnie zajrzy do mojego gabinetu i pokaże ci jak. Aha, odpowiedź. Dobra. Książka telefoniczna. No i tak nie możesz. Jess, Alon. Masz zasięg? Brak sygnału, no właśnie. Gry. Cobra Master, no. Jak się w to gra? A jeszcze raz, dawaj.
O, mogę grać, cyk. <laughs> Kurde. I tak nic tam z tego, nie przejdę do tego lasu, więc gramy w Cobra Master. Co pies? Weź, jak coś wymyślisz, to daj mi znać. Albo jak znajdziesz wiedźmę Blair, to wtedy pójdziemy gdzieś na polowanie. A tak, to zostaw mnie w pokoju, ja sobie pogram. Dostaniesz zaraz psią chrupkę, mam tylko dwie, a później umieramy z głodu. W sumie to ja zjem tą zupę, albo ty ją zjesz, co jest koło ogniska. Miło spędzimy tutaj czas, grając w Cobra Master cały wieczór, całą noc, która się nie kończy, w jakimś zasranym obozie, w którym był chłopak i porywacz, o ile to był porywacz, a może wiedźma, nie wiem. Wokół z dziwnymi symbolami. Oj. Cobra Master. Najlepsza gra. Dobra, 15 zjemy tego, no nie będziemy tu grać, zapisuję się. Shooter Deluxe, popatrzmy na tą gierkę. Nie, cia, cia. <laughs> Prawdziwa deluxe giera. Dobra, zostaw ten telefon w spokoju. Szukaj, pies. Mogłem sobie przed zagraniem właśnie obejrzeć jeszcze raz wszystkie Blair Witche. Ty, a to co to jest? Ty, tego nie widziałem. Co jest? To jest sznur? Brama? Co to kurde jest? Można to jakoś odpalić? Ale nie wiem po co. Nie wiem, wspinaj się na to. Coś tu jest, to jest, czekaj, czy to jest to drzewo? Tak, tu jest pułapka. O! Coś ty zrobił? Czy ty kichnąłeś? Kurwa, bo... Aaa! Masz coś w portfelu?
Hey, Jess, looking good. It's like she hasn't aged a day since then.
No cały czas rozmawia z tą Jess. Co to jest? Przepowiednie dla ciebie. Popełniono niewybaczalne błędy. W tej chwili nie ma już odwrotu. Pamiętaj jednak, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Przyjmij do wiadomości sytuację, w której się znajdujesz i podążaj za powiewem zmian. By zrozumieć swoją sytuację, musisz zajrzeć głęboko w otchłań. Tylko w ten sposób twym oczom ukaże się pełen obraz. Moja porada. Przygotuj się na niespodziewane spotkanie po latach. Twoje szczęśliwe liczby 47, 5, 2, 8, 5. Szczęśliwe liczby 47. Ta sama liczba była na samochodzie. Nie wiem dlaczego.
A little something I brought back from our trip to Santa Monica.
47.
Couldn't bring myself to throw it out.
47, tak? No to było na samochodzie na tym, podczas tego filmu, ale to wątpię, żeby to miało jakieś... <laughs> Bullet, jesteś super. Dobra, nie wiem, mi się wydaje, że tutaj musi być coś... Czy to drzewo wisi?
What? Co jest kurwa? Co to się dzieje? No też co mówiłem o bugach w grze. Właśnie dlatego myślę, że coś może być zbugowane. O! Ja pierdolę. Tylko on jest tu po prostu lata.
Bullet!
No i wracamy z powrotem do obozu. Tu musi być jakiś klucz w tym obozie, no. Coś możemy niby zmienić. Jak? Tą kasetą. No i jesteśmy z powrotem w obozie. Miałem małe problemy, ale już mniej więcej wiem, o co chodzi, tylko tutaj muszę chyba jeszcze raz podnieść te przedmioty.
This thing again. Oh, no, it's a different one.
To dziwne, bo zapisałem grę, ale widocznie jeszcze raz trzeba ją podnieść.
Oh, someone had too much time on their hands.
To tak samo tutaj jest taśma.
How did it end up back here?
Ta ze wskazówką. Bo wtedy nie wiedziałem w ogóle, że... Znaczy zapomniałem po prostu, jak ta wskazówka działa i teraz mniej więcej już ogarniam, jak działa. Przeczytałem jeszcze raz po prostu instrukcję tej wskazówki. Oglądaj.
There's a tape inside. Might as well see what's on it.
Dokładnie, czerwone kasety pozwalają zmieniać rzeczywistość. Zwracaj uwagę na otoczenie oraz na to, co widzisz na filmach. Przewijaj w przód i w tył i zatrzymuj odtwarzanie w ważnych momentach, by zmienić stan i położenie obiektów. Czyli ten samochodzik, nie pikadełko, tylko samochodzik, który gościu mu wziął, no to jeśli zatrzymał na samym początku taśmę, to on dalej będzie w tym miejscu, gdzie był ten chłopiec, czyli przy samym ognisku. Tylko czy to coś zmieni? No zobaczymy. Widzicie? Jest. I teraz jak go widziałem po lewej stronie, też możecie zobaczyć koło ogniska. Więc zatrzymałem taśmę, wyjdę z tego i on tutaj leży.
The hell? This wasn't here a minute ago, right, buddy?
Ciekawe, czy te wszystkie przedmioty, które zebrałem wcześniej, już tutaj są po save'ie. No ale dobra, zobaczmy.
Did it just... No, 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 that's not possible. Well, get it together, Ellis. It's probably Peter's. Maybe Bullet can catch a scent.
Bullet to jest kozak, na pewno. Bullet, szukaj.
Come here.
I całe to nasze błądzenie po lesie to już jest bez sensu. Chociaż ciekaw jestem, czy rzeczywiście udało mi się...
You know what to do, buddy. Just like in training.
Czy zapisał mi te wszystkie po prostu rzeczy, które zdobyłem.
You do great on the force if you weren't so stubborn.
Dobra, szukaj. Lecimy. W sumie z drugiej strony, czekajcie, sprawdzę plecak. Smakołyk, czapka Petera, samochód, zabawka. To mamy wskazówka, raport, zdjęcie Petera, wyrzeźbiona figurka, jedna plastikowa butelka. Tyle, nie mamy, czyli puszki nie mamy, którą zdobyłem wcześniej. I nie mamy tej czekolady, którą on przyniósł. Czyli powtórka z rozrywki po prostu.
Dobra, dawaj, Bullet, szukaj.
Hey, buddy, what's wrong?
<laughs> O, boi się. Wiem dlaczego. Dokładnie, to samo.
I didn't mean to. Weird.
Także przepraszam was, musimy to jeszcze raz przechodzić jakby.
Man-made, but where is it?
A zniszczyłem już to i tu jest Olga, dobra. Zdobyliśmy tą kartę. Czyli i tak będziemy musieli przejść przez wszystkie ścieżki i tak. Dobra, Bullet, nie bój się, jestem z tobą. Zróbmy to tak, jak należy zrobić. A, tu jest ciemno. No, dawaj. Ty on dalej idzie, nie? I znowu spada tutaj w dół. Czy jest nowa lokacja?
Still on track, buddy?
Tu jeszcze mnie nie było.
Good boy. I'm right behind you.
O!
No signal. Great.
A to nie komórka.
Base to Ellis, come in.
Cały czas klikam escape automatycznie.
Can anyone hear me? Go ahead.
Go ahead. God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours. First the kid, and now you. It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you?
We went down a ravine and headed north, up to an old campsite.
Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite.
Well, you didn't find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north.
For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you.
Emmett, just find the campsite and head north. I'll look for a landmark, something to point you in the right direction.
Ellis.
I'll keep you posted. Over and out.
Ciekawe, czy już tam nie możemy wrócić chyba, żeby zdobyć te poszlaki, więc to trzeba było zrobić wcześniej. No trudno. Tak wyszło. Ja mam nadzieję, że tutaj nie będzie cały czas noc po prostu, bo jest to dosyć irytujące. No i jeszcze te achievementy, co wczoraj dostałem, mi się zapisały. Co tam? O! Idziemy za nim cały czas.
What's going on, boy?
Słyszałeś? Coś w wodzie było. Dobra, zniszcz to.
Easy, boy. It's gone now.
Uff, Artur. Jak on po prostu zaczyna już piszczeć, już wiem, że coś się zbliża, nie? I w tym momencie zaczynam też się denerwować i mam ciarki na nogach. Dobra, chodźmy dalej. Ta muzyka po prostu, to wszystko taki buduje taki klimat mroczny.
Bullet, what's wrong? Work, damn it!
Aha.
Kolejna wizja.
Get a grip, Ellis.
Spokojnie.
It's just a tree. Come on, Bullet. Ellis to base. Emmett, I just wanted to say, yeah, I know I screwed up, and I'm sorry.
Czemu nawalił?
I told you already, Ellis. What's done is done. No point in dwelling on the past. You found the kid's cap, you're still in one piece. And hey, at least we still got radio contact. All in all, could have been much worse.
Yeah. Yeah, you're right. Thanks, Emmett. Over and out.
O kurde, wejdź do kopalni. Tylko że ty, Bullet, idziesz gdzie indziej. Idę za Bulletem. Kij już z tą kopalnią. Tam trzeba się będzie wrócić, do drzewa bym wrócił, przeszukał tam miejsce, może by coś znaleźli, nie? Gdzie ty, Bullet, lecisz? What?
Not what I'd expect in the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect reinforced concrete either.
Może tu coś...
A candy wrapper?
O, co tu masz?
Really? Come on, Bullet, you can do better than that. Go on, see if you can find something else.
<laughs> Cukierki. To jest tak samo jak przy tym znaleźliśmy tą czekoladę, nie? O! Coś znowu węszył. No to lecimy za nim, no co tu... Co innego mamy zrobić? O, o.
There you go, buddy.
Znowu coś znalazł.
Yeah, this is much...
O!
Let's see.
Jest! Kurde, liść mi tu Co?
Wait, is that... It's Peter. I think I didn't see that, Peter.
Ten kwiatek mi tu przeszkadza. Co on tam zostawił znowu?
Ballsy kid.
Piłkę. A, czyli znowu będziemy musieli teraz cofnąć. Dobra, zostaw piłkę. I teraz się wracamy po tą piłkę, nie?
Ellis to base.
Do tej kopalni.
Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it.
What? How do you... Wait, a tape? In the middle of the forest? Ellis, are you serious?
No, w sumie też dziwne, nie?
Yeah, those tapes, they make things appear, but there's no time landing. We have to find the kid. He's in serious danger.
Musimy się wrócić teraz.
Ellis, even if that's true, I can't let you go alone.
We don't have much choice.
O cholera.
Look, I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out.
No, Ellis, wait! God damn it!
<laughs> Nie masz nic do gadania, gościu. Idziemy.
He was shot in those trenches I saw earlier.
Chodź.
Come on, Bullet. Let's check him out.
Dokładnie, musimy teraz tam wrócić.
Bullet!
Bullet, chodź tutaj. Sprawdźmy jeszcze tutaj okolice tego samochodu, ale wątpię, żeby coś było. Pewnie tylko dekoracja. Czekaj, gdzie teraz to było? Bullet, weź mnie prowadź. Słabo, nic nie widzę. Ta latarka strasznie słabo świeci. Przydałaby się jakaś inna latarka.
Czy ja dobrze idę? Dobra, jest tak... O, co to jest? To chyba nie jest to miejsce. To jest deczka. Inna jaskinia. Ty, gdzie ja jestem? Nie mówcie mi, że nagle świat się otworzył. Cholercia. <laughs> O, to chyba tutaj, dobra. I tu powinny... Tu są okopy. Jest wejście i tu powinna być ta piłka.
The video was shot around here somewhere. There it is.
Nice.
Heel!
Pokaż Bulletowi, dawaj.
Come on, boy. Peter's in danger, and we're the only ones who can help him.
Trzeba takie po prostu poszukiwanie, no. Teraz jak oni już pokazali pierwszym razem, znaczy pokazali, jak się nauczyłem, jak to robi, to już mniej więcej wiadomo, o co biega, nie?
Go get
Pierwszy raz po prostu wskazówki nie przeczytałem tak, jak trzeba. Ale patrzcie, dalej nie wchodzimy do środka, dziwne. Dawaj, Bullet. Uwielbiam tego psa, fajny jest, bardzo fajny.
Go get it, Bullet.
Sprytny, mądry, odważny. No boję się tylko takich patyków wiszących, to dziwny. Nie wiem, czy to można nazwać totemem, czy talizmanem jakimś.
You sure this is the right way, buddy?
No, ciekawe. Mam nadzieję, że dobra droga. No. Co świrujesz?
Are we walking in circles, Bullet?
Czy on to wszystko czuje, nie? Na taką odległość? No nie wiem. Dawaj, Bullet.
Bullet!
O! Latarka mi się włączyła.
Where are you, buddy? Come on, boy. Don't make me chase you. Bullet! Bullet, where are you?
Muszę iść za nim. Aha, super. O kurde. Znowu. Co się tam rusza? O kurwa.
Hutch, what the hell?
Nie wiem, po co ja podchodzę w ogóle. Co to się... Nie. Nie wiem, co robić. Uciekamy gdzieś?
What was that?
Osiągnięcie, zło w lesie. What? To było mocne. <laughs> Teraz tak nagle nie wiedziałem, co się dzieje, nie? Zwracaj uwagę na zachowanie Bulleta. Jego warczenie ostrzega cię przed niebezpieczeństwem, które czai się w ciemności. Nie oddalaj się od niego w trakcie walki. Będzie ci pomógł odnajdywać wrogów, ale pozostawiony bez pomocy stanie się łatwym celem. Nie możemy, musimy cały czas być koło Bulleta po prostu. Ale jazda. Nie kichaj, proszę cię. Już ci mówiłem wcześniej.
Powiem wam, że to było dobre, to było mocne i myślę, że to będzie idealne, żeby zakończyć właśnie ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się jutro w parcie trzecim w takim razie. Do zobaczenia, piona!